Chyba nie wiesz, do kurwy nędzy, czyj to magazyn, kozo jebie!
Ty, Geralt, to jest ten gnojek, co nam Hattori mówi, że sypia z tasakiem, czy jakoś tak?
Sukrus? Co ty tu? Z tym czarownikiem? Ha, ha, teraz wszystko rozumiem, ale mi kawał zrobiłeś!
Hattori was nasłał, co? Zasrany nieludź pożałuje, że go matka nie udusiła pępowiną. Ale najpierw wami nakarmimy kraby.
Ręce precz od mojego szwagra, świński ryju! Tylko ja go mogę prać, zrozumiano?
Szwagier, dawaj napierdalaj z nami Nordlingów chędożonych! Dalej, Geralt, na nich!
Dawaj ich, Sukrus!
Tyrsach!
Nie ma lepszej oferty po tej stronie. No to w pizdę go strzel! Śmierć za śmierć! Zasłońcie oczy!
Nie! Ojciec był królem, matka w domu.
Z takim napierdalaczem można podbić Nilfgaard! Sukrus, wybacz! Kocham cię jak brata, niemy ty skurwysynu! Sztama?
<laughs> Szwagier, i po co nam to wszystko było? Pewnie, że sztama.
Gdzie jest drakar, który mnie uderzył?
Nie chcę psuć tej scenki rodzajowej, ale co zrobimy z Van Hornem?
A wywieziemy go na Skellige, zanim oprzytomnieje. Nie będzie wam więcej bruździł. Może jakiś interes rozkręcimy? Tylko najpierw trzeba skrzynię odstawić do Hattoriego.
Słusznie, przy okazji też do niego zajrzę.